Na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice mamy możliwość zawierania zakładów wzajemnych, to znaczy obstawiać po prostu konie, które ścigają się na naszym torze. To nie jest gra losowa, to są zakłady wzajemne, to znaczy, że tak naprawdę wszyscy gracze grają jakby przeciwko sobie. To znaczy jest organizator, spółka Traf, która tym wszystkim zarządza. Natomiast w zależności od tego, od ilości graczy, którzy grają na danego konia, mogą wygrywać mniej lub więcej. To znaczy wszyscy dorzucają się do ogólnej puli jakby, a zwycięzcy po prostu otrzymują wygraną. Przede wszystkim tor wyścigów konnych wydaje w każdy dzień wyścigowy program gonitw. Dla każdego konia jest przygotowany performance, czyli po prostu jego kariera. Możemy zobaczyć, jak on dawniej się ścigał, jakie miejsca zajmował, ile już wygrał w tych wyścigach. Możemy też zobaczyć takie rzeczy jak kto na tym koniu jeździ, czyli możemy zobaczyć, kto trenuje tego konia, bo to jest też bardzo ważne. Możemy też zobaczyć, co jest też bardzo ważne, pochodzenie konia, czyli ojca, matkę. To już dla takich bardziej doświadczonych ludzi, którzy znają się bardziej na koniach. Jeśli chodzi o zasady, jak grać, jak obstawiać na wyścigach konnych, to zawsze albo w programie gonitw, albo bezpośrednio przy kasach mamy dostępny taki elementarz, jak grać, gdzie są opisane szczegółowo, jakie zakłady możemy zawierać, jak to się odbywa, jak to zrobić. I takim najpopularniejszym, najprostszym zakładem to jest tak zwany zwyczajny, czyli po prostu wybieramy sobie w stawce kilku koni, które się ścigają, jednego konia, który naszym zdaniem zwycięży, na przykład Alibaba. Idziemy do kasy, mówimy zazwyczaj taki koń ma jakiś numer startowy, mówimy, że chcemy załóżmy na konia tam Alibaba 3 numer 3. Mówimy za jakąś stawkę, minimalna stawka to jest 3 zł. Idziemy oglądać gonitwę i jeżeli nasz koń wygra, to z kuponem takim, który dostajemy z kasy, przychodzimy po prostu po wygraną. Przy zakładzie zwyczajnym znaczenie ma tylko i wyłącznie zwycięzca, to znaczy nie interesuje nas pozostała stawka koni. Mogą sobie dobiec w dowolnej kolejności, nas interesuje tylko i wyłącznie zwycięzca. Drugim takim bardzo popularnym zakładem jest tak zwany porządek. W takim zakładzie typujemy dwa konie, z tym, że jest to zakład dosyć niezwykły, ponieważ nie jest istotna kolejność tych koni. To znaczy te konie muszą zająć pierwsze i drugie miejsce, ale nie jest ważne, czy to będzie koń, czy koń Alibaba będzie przed Balbiną, czy też będzie odwrotnie, Balbina przed Alibabą. Obydwie kombinacje są jakby zwycięskie, czyli interesują nas dwa konie, które zajmą dwa pierwsze miejsce, natomiast reszta nas już nie interesuje. Kolejnym typem zakładów takim typowym jest trójka i czwórka. W takim zakładzie typujemy pierwsze 3 lub 4 konie, czyli wybieramy sobie ze stawki Załóżmy trzy konie. I tutaj istotna jest oczywiście kolejność ich, czyli muszą dokładnie w takiej kolejności, w jakiej wytypowaliśmy, wpaść w celownik, czyli na metę tak zwaną. Pozostała stawka nas nie interesuje, ale te trzy pierwsze konie lub cztery w zakładzie czterokonnym muszą być w kolejności. Kolejnym takim bardzo popularnym zakładem jest tak zwana tripla. To jest zakład, który polega na wytypowaniu zwycięzców trzech kolejnych gonitw. Czyli w pierwszej gonitwie załóżmy typujemy jakiegoś tam konia, w następnej znowu zwycięzcę i w kolejnej ponownie musimy wytypować zwycięzcę. I gdy wytypujemy trzech zwycięzców tych trzech kolejnych gonitw po sobie, to wygrywamy w tym momencie. Analogiczną sytuację mamy przy zakładzie, który nazywa się kwintą. To polega na tym, żeby wytypować zwycięzców kolejnych pięciu gonitw. To jest dosyć ciężkie do trafienia zazwyczaj, dlatego często zdarzają się w takim zakładzie kumulacje i naprawdę duże wygrane. W zakładzie takim jak kwinta bardzo ciężko wytypować tych pierwszych pięciu zwycięzców, dlatego jest też możliwość wykorzystania takich kombinacji, to znaczy systemów boksowych i tak zwanej ściany. I polega to generalnie na tym, że w pierwszej gonitwie załóżmy typujemy nie jednego zwycięzcę, ale trzech. W kolejnych załóżmy jednego, bo mamy bitego faworyta. W kolejnej znowu na przykład kilku, bo nie wiemy, powiedzmy są konie, które uważamy, że kilku może zwyciężyć. I w tym momencie po prostu tworzymy kombinację. Ilość takich kombinacji może być bardzo duża. W takich najprostszych zakładach jak zwyczajny porządek można wygrać zazwyczaj od kilku do kilkuset złotych. Natomiast w zakładach takich wielogonitwowych jak tripla czy kwinta to są nawet dziesiątki tysięcy. Życzymy wysokich wygranych.